Cześć, nazywam się DaeL, to jest krótka informacja o konkursie organizowanym przez F S G K kropka P L. Do wygrania są trzy gry na Steamie: Bastion, Limbo i druga część Trine. Co musicie zrobić, aby otrzymać te gry? Po pierwsze, być subskrybentem kanału F S G K na YouTube. Po drugie, zarejestrować się na forum dyskusyjnym F S G K kropka P L. I po trzecie, stworzyć wierszowany utwór na temat waszej ulubionej gry. Utwór może liczyć maksymalnie sto słów, choć, e, zachęcam raczej do tworzenia rzeczy krótszych. Parafrazując samego barda Williama Shakespeare'a, błyskotliwość bierze się ze zwięzłości. Fraszki, limeryki czy też moskaliki są zatem mile widziane. Y, aha, i gwoli ścisłości, przez słowa rozumiemy również zaimki, partykuły i różne inne gramatyczne wynalazki. Wiersze można zgłaszać w komentarzach pod tym filmem. Pod utworem powinniście podać tytuł gry, o której pisaliście, ksywkę, pod którą zarejestrowaliście się na forum dyskusyjnym F S G K kropka P L i tytuł jednej z trzech wymienionych przeze mnie gier, którą chcielibyście otrzymać. Nie mogę zagwarantować, że trafi się Wam akurat ta gra, ale jeśli będzie to możliwe, po wybraniu zwycięzców, e, postaramy się wziąć pod uwagę ich preferencje. Macie czas do dziesiątego listopada dwa tysiące czternastego roku do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć czasu środkowoeuropejskiego. Jury w składzie ja, admin F S G K LLothar oraz mój podcastowy kolega SithFrog wybierze trzy najlepsze prace. Wyniki ogłosimy do dwunastego listopada. Powodzenia!